Miłość zaczyna się dziś. To jest mój szept na Twój dobry sen. Ułóż ciało wygodnie, poczuj własną skórę pod palcami. Dotyk, nawet lekki, przypomina, że jesteś żywa, że masz ciało, że ono chce czuć delikatność. Może długo stawiałaś innych przed sobą. Może zapomniałaś, jak to jest być dla siebie czułą. Ale dziś możesz zacząć wszystko na nowo. Nie wielkimi deklaracjami, nie rewolucją, ale jednym oddechem, jedną chwilą dla siebie. Miłość zaczyna się w małych gestach. Na przykład w tym, że pozwalasz sobie odpocząć, że dajesz sobie spokój, że patrzysz na siebie łagodnie. I nawet jeśli jutro znów będziesz silna, to dziś nie musisz. Dziś możesz po prostu być. Bez roli, bez oczekiwań, bez tłumaczenia się komukolwiek. Twoje ciało wie, jak się rozluźnić. Twoje ciało wie, jak o siebie zadbać. I twoje serce wie, jak zwalniać. Każdy wydech zabiera napięcie. Każdy wdech przynosi ulgę.
Powiedz w myślach: jestem tu dla siebie. Jestem ważna. Zasługuję na miłość. I pozwól, by te słowa osiadły przy tobie spokojnie, bez presji, bez pośpiechu. Noc jest miękka, cisza kołysze, a ty zasypiasz, otulona czułością, którą dajesz sama sobie, bo miłość zaczyna się właśnie teraz. Cieszę się, że jesteś tutaj i mówię Ci już dobranoc. Dobranoc. Pa, pa.